Śniło mi się dzisiaj, że się całuję z borsukiem. Miał taki mięsisty, szorstki, suchy język. Jak kawałek przeżutej szynki.
I co, było fajnie?
Nie możesz mnie dotykać. Nikt mnie nie może dotykać.
Ja bym chciała, żeby ktoś mnie wsadził do samochodu, związał, nakierował na skałę i żebym się o tę skałę razem z samochodem rozbiła.
Ostrożnie.
Trzy, cztery.
Jestem rybą. Zamknięte. Ale kury są.